Poznajcie bardzo ważną zasadę, która pozwoli Wam budować poprawne zdania przeczące w języku niemieckim. Jak na przykład powiemy, nic nie jadłem. Gdybyśmy chcieli przetłumaczyć to zdanie słowo w słowo, wyszłoby nam ich habe nicht nichts gegessen. Ale to zdanie jest błędne. Dlaczego? I właśnie tu wchodzi ta nasza ważna zasada, że w niemieckim zdaniu możemy mieć tylko jedno przeczenie. Dlatego powiemy ich habe nichts gegessen. Wybieramy, słuchajcie, to przeczenie, które wnosi dodatkowo jakieś znaczenie, czyli właśnie nic, nigdy, nikomu, nikt i tak dalej. Zauważcie, że w zdaniach w języku polskim zawsze mamy dwa przeczenia. Nie rozmawiam z nikim, nie i nikim. Um, on mówi, że nigdy nie kłamie, nigdy i nie. Zaś w języku niemieckim zawsze będzie jedno przeczenie. Er sagt, dass er nie lügt. On mówi, że nigdy nie kłamie. Oder ich spreche mit niemandem. Nie rozmawiam z nikim. A co ze zdaniami, które rozpoczniemy od odpowiedzi nein, czyli nie? Ktoś nas na przykład pyta, kannst du schwimmen? Czy potrafisz pływać? A my chcemy odpowiedzieć nie, nie potrafię pływać. To nein zawsze oddzielamy przecinkiem, dlatego po nim występuje takie zwyczajne zdanie i tam wstawiamy normalnie przeczenie, czyli nein, ich kann nicht schwimmen. Nie, nie potrafię pływać. Oder ja, ich kann schwimmen. Tak, potrafię pływać. A teraz zadanie dla Was. Napiszcie w komentarzu, jak byście przetłumaczyli zdanie nigdy nie byłem w Berlinie. A jeżeli chcecie więcej ciekawostek związanych z językiem niemieckim, to zapraszam do obserwowania mnie na Instagramie, Facebooku, TikToku oraz do słuchania mnie na Spotify. Do zobaczenia!